No dołączam.
Dobra, idziemy na dwie osoby.
Git.
Tylko... Dobra.
Okej, no kurde, są te dźwięki, ten z telewizora, ale to już nieważne.
No dawaj, chodź.
<clears throat> No już.
Dobra.
Okej. Ale coś, ale ten czas szybko leci, co nie?
No.
Przetrwaj 99 dni, coś tam, coś tam.
Dobra.
Okej. Zdążę, okej.
Dawaj drewna.
To nie, to tu.
Ty, od razu węgiel tam mam.
Gdzie?
Tam jest węgiel.
No wow. Okej.
Nie no.
Ej, ty! Czemu tu jest koniec? Ty znalazłam konie.
No bo musimy tutaj właśnie ten.
Nadia, ale będziemy musieli też mięso. O, no nie.
Stare radio.
Okej, no to będziemy mieli do tego, do zmiksowania. Okej.
To też. O, tak. Dobra, jakieś namioty.
O kurde, goni mnie wilk.
Co?
Oła.
No to biegnij. No tam masz.
Oba. Idę do kibla.
Nie!
Wróciłam. Opa. To jest już noc.
No.
No.
Masz jakieś jedzenie?
Nie. Nie mam. Ej, jest noc?
No.
Aha, to czemu? O, jest
Co?
jeleń.
Ano? <gasps> Ty to masz?
Goodbye.
Skąd?
Ale co to? No oczywiście, że mam.
No.
To też.
Co? Gdzie?
Znalazłam we skrzynce.
Nie no.
Co? Zazdrościsz mi?
Co?
Zazdrościsz mi? No przecież masz tutaj królika, więc możesz go zabić. Kurde, nie mogę trafić. No i masz. Króliczy indyk masz. Nie, no to nie, w ogóle nic śmiesznego. To nie. Co? Nie. Teraz będziemy... Nie wiem. Teraz czekam na dzień. O! O, jest. Teraz zbieram marchewę.
Co? Dobra.
Co?
Biorę stara latarka po prostu. Nie wiem.
No.
Zajmuję.
Ale nieważne. O!
Bandaż.
Bye bye.
O!
Co? O, znalazłem kogoś obóz.
Dobra, wilku, idź stąd. Dobra, biję wilka.
O.
Nie!
Dobra torba. Jeszcze coś tutaj jakieś są.
O nie!
Co znowu?
O, bo chodź, bo tutaj jest to!
Ja nawet nie wiem, gdzie jest.
Tu! Dobra, i to ja wezmę potem. Mogłam dobrą torbę wziąć.
No, gdzie to? O.
To bierz tam to. Czy ty, dwie wieże są.
No wow. Dobra, teraz.
Co to jest?
Co tu robi wróżka? Czy wróżka atakuje w ogóle?
Nie wiem. A, kwiaty musisz dla niej.
Mhm, to nie chcę, papa. Następnym razem uzbiorę. Dobra, idę zjeść.
Też pistolet mam.
O, to cool. A to co? Zgniecione wilk.
Ło, noc się zbliża.
Okej. Jest mięso.
Masz drewno? Nie.
No.
Nie bierz tej amunicji.
No ja chciałam tylko blachę wziąć. Blacha. O matko, dobra. Gdzieś głęboko w lesie. Co jest?
Nie bierz tego, bo ja to wzięłam.
No to spalmy to.
Nie.
Czemu?
To potrzebne.
Do czego?
Upuść to po prostu.
Weź to po prostu.
No co? Gdzieś głęboko w lesie. No ty... No, mam do ciebie prośbę.
Co? Jak?
Pomóż mi zabić wilków, aby dziecko odzyskać.
Gdzie jest dziecko?
Chodź. Gdzie ona była? O tu. Nie. To co? Co to jest?
Co?
Ojż! A to co tam jest?
Do czego ty mnie zaprowadziłaś?
Nie wiem. O. No kurde, jak...
O Boże, Boże, Boże!
No gdzie to jest? Dobra, spadam do bazy, bo ja głodna jestem. Zabijaj też wilki, też są potrzebne.
Czekaj.
Wiu. Amunicja. Ja chcę to...
Dobra.
Ja chcę amunicję dać. Ja chcę mieć 12 amunicji. Jak to się robi? O matko.
Uj.
O, śmieci. Kurde, już muszę kończyć.
Okej. Robię part 2 teraz.
Dobra.
Dobra, już. O kurde.
Noc się zbliża.
Ale gdzieś pamiętam, że było ten dzieciak. Gdzieś pamiętam.